Witajcie, Kaczmar z tej strony, Geek Factor TV. W tej chwili odstawiłem dzieci do mojej teściowej. Jadę do kina, gdzie czeka moja żona na mnie już. Idziemy na Warcraft. Warcraft, film oparty o grę, której nie pamiętam za dobrze. Pamiętam, bo dużo w nią grałem w pierwszą, w drugą część, pamiętam, w szkole. Ale potem jakoś już sobie to odpuściłem. World of Warcraft w ogóle nie grałem. No ale powiem tak. Duncan Jones, reżyser tego filmu, Duncan Jones zrobił filmy dwa genialne. Moon i Source Code. Oba polecam, jeżeli nie oglądaliście. Więc wszyscy wiemy, jaką historię mają adaptacje gier, filmowe adaptacje gier komputerowych. To nie najlepszą. Mi osobiście żaden film oparty na grze komputerowej się nie podobał, który widziałem. Mam jeden taki, jakby to powiedzieć po angielsku, na to się mówi sweet spot albo guilty pleasure, czyli taki film, o którym może wstyd się przyznać, ale ja go po prostu lubię i ja po prostu go lubię oglądać i to jest pierwszy Mortal Kombat. Ale tak poza tym, niestety, nie podoba mi się Resident Evil, nie podoba mi się Silent Hill, te dwa wymieniam, bo te dwa najczęściej są wymieniane jako dobre filmy oparte na grach komputerowych, więc nie wiem. Ale z tym reżyserem wydawało mi się, że Warcraft ma szansę. Recenzje, które docierają, są takie sobie. I niektórzy mówią, że się dobrze na tym filmie bawią, inni mówią, że po prostu jest fabuła pochrzaniona. Nie wiem, ja jestem tego filmu ciekawy i powiem tak, te recenzje by mnie na tyle zniechęciły, że powiem szczerze, nawet myślałem, żeby w ogóle sobie odpuścić, obejrzeć sobie ten film w domu, jak wyjdzie na DVD, ale stwierdziłem, że nie, no chcę ten film zobaczyć, więc jak już chcę go zobaczyć, to najlepiej go jednak zobaczyć w kinie. No więc zobaczymy. Jadę do kina, zobaczymy się pewnie o 16 się film zaczyna, czyli za jakieś 3 godziny się zobaczymy i zobaczymy, jakie będą moje wrażenia na temat filmu. Pozdrawiam, do zobaczenia. No witam z powrotem, moi drodzy. Teraz już jest ze mną Basia.
Cześć.
No wyszliśmy z Warcrafta. Słuchajcie, powiem wam szczerze, nie był taki zły, jak niektórzy mówią. Nie jest to moim zdaniem taki film, na który czekają fani gier komputerowych, że się w końcu doczekają rewelacyjnego, idealnego filmu opartego na ich ulubionej grze komputerowej. To Warcraft nie jest jeszcze tym.
Może nie być dla fanów gier komputerowych, ale może być dla fanów RPG-ów. I ja jako takowy fan byłam usatysfakcjonowana dosyć. No tak, bo się można wczuć w te nasze przygody.
Tak. Można. Znaczy powiem wam tak, przede wszystkim od tego, co było dobre, film po prostu rewelacyjnie wyglądał. Naprawdę, efekty specjalne były wbijające w fotel, zwłaszcza efekty orków. To jak te orki były zrobione, były genialne. W ogóle efekty dźwiękowe, zdjęcia, super. W scenach walk dźwięki, odgłosy, to wszystko naprawdę można było poczuć. Można było poczuć, jak te orki się poruszały, można było poczuć ciężar tych ruchów.
Tak jest.
Te uderzenia młotów, to naprawdę... Młoty w ogóle były boskie.
Były czadowe młoty, nie?
Tak.
Ja.
I w ogóle to nieładnie, co ja teraz robię, że dopiero teraz zapinam pas. I po prostu, i to było świetne. I to naprawdę, no, szczena na podłodze, jeśli o to chodzi. Ta główna postać z tych orków, Durotan, był po prostu genialny. Naprawdę był fantastycznie w ogóle zagrany przez Tobiego Kebbella, który zagrał w Fatalnej, Fantastycznej Czwórce, ale również na takiej zasadzie podkładania, że tak powiem, głosu i ruchów zagrał też w tym, w drugiej części z tej nowej trylogii Planety Małp, teraz sobie tytułu nie przypomnę, Dawn of the Planet of the Apes, ale nie pamiętam znowu, jak to było po polsku. I on tam zagrał Kobę i po prostu facet jest świetny, ewidentnie się nadaje do tego, Andy Serkis ma ewidentnie sporą konkurencję na tym etapie, jeśli chodzi o tego typu aktorstwo, nazwijmy to. Więc on był świetny. Chciałbym, żeby miał trochę więcej okazji do pokazania tego, jakim jest twardzielem, bo był i naprawdę można było to moim zdaniem trochę lepiej spożytkować. Poza tym on miał też taką najciekawszą fabułę, jego wątek był moim najciekawszy ze wszystkich wątków, które się w tym filmie działy. Więc na to się naprawdę fajnie patrzyło. Ale...
Jezu!
<laughs>
Czyli twoje ale. Każdy ma swoją ale, odczep się. Ty nie musisz mieć ali.
Ale nie, no bo film, podstawowym problemem tego filmu była właśnie fabuła i to, jak to było zrobione i posklejane razem do kupy, po prostu za dużo, tego było za dużo, żeby było.
Nie było za dużo, ty się gubisz jak dziecko we mgle, po prostu dziwne miny robiłeś i gesty.
Nie, nie o to, nie, nie o, nie, nic nie zrozumiałem, nie o to chodzi, że czegoś nie zrozumiałem, nic nie zrozumiałem, prawda?
Ja nie wiem czemu, czego nie zrozumiałeś? <laughs> Nic nie zrozumiałem.
Warcraft, ale ja po prostu...
Ui!
Ja miałem coś takiego, że to nie chodziło o to, że czegoś nie zrozumiałem, to wszystko było jasne, tylko chodziło o to, że tego było, że rzeczy działy się szybko, pewne relacje między bohaterami tworzyły się szybko i no musiały, bo nie miało, bo chcieli wsadzać jak najwięcej do krótkiej jakby, wiesz.
No musiały! I to był błąd. Trzeba było założyć sobie, że się wkręci więcej filmów, a poznamy głębiej historię. Wiem, że to chcesz powiedzieć.
De facto tak, de facto tak.
Chociażby początku związku niby głównego bohatera, ewentualnie mięta przez rumianek do innej postaci.
No właśnie, no i też, no i a tak jak wyszło, tak jak to zrobili, to po prostu było takie wciśnięte na siłę, z czapy kompletnie, totalnie się tego nie kupowało. Też przyjaźń tego głównego bohatera z tym magiem.
A to nie była przyjaźń, tego nie było czuć nawet.
Znaczy, ale wiesz, no niby tam pod koniec, jak oni ze sobą gadali, to wskazywało, to wyglądało, jakby to była scena jakichś takich naprawdę kompanów po prostu, a spędzili razem naprawdę bardzo mało czasu, a gadali ze sobą na końcu, jakby byli nie wiadomo jakimi kompanami, takie przynajmniej odniosłem ja wrażenie.
Ja nie.
I to wszystko nie było jakby wypracowane. I mówię, rzeczy działy się szybko. Wyobraźcie sobie, jakbyście mieli, nie wiem, jakiś najfajniejszy film, który widzieliście, długi film, wyobraź, nie wiem, weźmy całą trylogię Władcy Pierścieni, tak? Wyobraźcie sobie całą trylogię Władcy Pierścieni, jakbyście mieli komuś opowiedzieć w 10, co się dzieje w tych filmach, w 10 zdaniach złożonych z 4 słów każde. I musicie to szybko jakoś opowiedzieć. Aha, dobra, więc ten idzie z tym tam, ci zdobywają to, walczą z tamtym, potem idą tam i tak, i na tej zasadzie, to nie o to się, że tego nie zrozumiesz, tylko i na tej zasadzie jest poskładana fabuła właśnie filmu Warcraft.
No i kto tego nie zrozumie? <laughs> Nie żartuję.
Co ja rozumiem, czemu oni to zrobili, ale przez to, że to jest tak poskładane tak po prostu chaotycznie, że rzeczy się dzieją, okej, przeskakują z lokacji do lokacji, to człowiek tak jest oderwany od tego, nie angażuje się w to w żaden sposób. Przez to niektóre sceny, które moim zdaniem mogłyby mieć jakieś takie mocne uderzenie emocjonalne, totalnie tego nie miały. Było parę scen, które mnie tam wzruszyło, naprawdę. I nie mówię, że nie, ale mimo wszystko mogło być to lepiej zrobione. I tak jak Basia mówi, gdyby na przykład od początku założyli, opowiedzmy tą historię w trylogii filmów, to byłoby super.
A potem by się ktoś, bo zdaliby do pierwszej części za dużo, w drugiej byłoby średnio, a trzecia byłaby słaba i by się czepiali tak jak do Hobbita, że z garstki informacji rozbuchali film na 2,5 godziny.
No to... No...
I tak źle, i tak niedobrze.
Nie, no dobra, no to Boże, no nieważne, no Boże, rozbijmy to na 3 filmy, na 2 filmy, na 4 filmy, nie wiem, jakkolwiek, rozbijmy to tak, żeby te filmy, każdy z filmów miał sens, żeby te relacje między bohaterami miały sens, żeby to wszystko się toczyło naturalnie, a nie w zasadzie w jednej scenie się poznają i nie lubią, w następnej scenie się kochają, no to jest dla mnie bez sensu.
Może nie zawsze się da. Nie, ja nie wiem, w którym momencie ty zauważyłeś, że oni zawarli jakąś, nie wiem, głębszą znajomość opierającą się na przyjaźni.
Ja nie mówię, dobra, przyjaźń, to może mnie przesadziłem.
Tu nie chodziło o to. Oni jakoś tak się trochę bardziej ze sobą zaczęli bratać, bo była opcja, że zaraz razem zginą, to chyba lepiej z kimś, kogo się chociaż trochę już polubiło.
Może, no nie wiem, no ale mówię, to był mój najpoważniejszy problem z tym filmem, że jak sceny akcji były, to były super sceny walk, były genialne, muzyka była świetna, muzyka była genialna, Ramin Djawadi, nie, Djawadi?
Była piękna. Javadi.
Tak?
Javadi.
Nie wiem, no przepraszam w takim razie, Ramin Djawadi rewelacyjny soundtrack zrobił i za to duże brawa też. Więc tylko mówię, te rzeczy pomiędzy, tak stwierdziłem, aha, dobra, to teraz wracamy do tych nudnych aspektów. A i magia w tym filmie, te czary, jak oni rzucali, też wspomagane przez efekty specjalne, przez dźwięk, to po prostu było tak, czuć było moc magii.
Patrzenie.
Tak, to nie był Harry Potter ze swoją magiczną różdżką, <laughs> to była faktycznie magia, czarna magia, czy tam no spaczenie, tak jak w tym filmie było. Więc naprawdę muszę powiedzieć, że dużo, dużo dobrych rzeczy, ogólnie się dobrze bawiłem, tylko gdyby miało to lepszą fabułę. I też powiem szczerze, dwóch aktorów mnie strasznie w tym filmie wnerwiało. Jeden to ten Mag.
Nie mów.
Mag był młody, przystojny może nie, ale wyglądał na takiego po prostu gościa z liceum z czasów współczesnych, który się przebrał w kostium, bo gra w sztuce szkolnej.
Nie mów. Nie, nie.
No to tak po prostu koleś wyglądał. Fatalnie grał, a był dosyć kluczową postacią w tym filmie, więc po prostu to też wytrącało. No i teraz Basia będzie miała pretensje, bo Basia uwielbia serial Wikingowie.
Nie, nie mów, nie mów, nie mów, nie mów, nie mów. Oj, uwielbiam, nie uwielbiam, tylko doceniam bardzo.
Docenia bardzo serial Wikingowie i główny aktor, który tam gra, gra główną rolę tutaj. I on dla mnie, on był okej w takim sensie, był bardzo charyzmatyczny i faktycznie dało się od niego odczuć taką jakby energię samca alfa, takiego przywódcy stada, który po prostu walczy o słuszną sprawę, walczy o swoich, chroni króla, więc dla niego jest to najważniejsze i tak dalej, i tak dalej.
Nie mów.
Super pod tym względem. Natomiast on ma takie dziwne... On po pierwsze ma dziwną melodię głosu, nie wiem, czy to dobrze...
I powiedział.
Bo ona tak dziwnie gada.
A dowiedziałeś się, o co chodzi z tym aktorem? Kto to jest, skąd to jest człowiek i dlaczego dziwnie mówi?
Ale to mnie nie interesuje, skąd jest aktor.
A no to cię nie interesuje, a to dużo wnosi do sytuacji.
Mnie to nie interesuje. Ale po prostu to momentami nie pasowało do konwencji, to po pierwsze, po drugie facet ma tak obłąkane spojrzenie i no sam, to dokładnie, a może gdybyś mi tego nie powiedziała na początku filmu, może bym nie zwrócił na to uwagi.
No dobra, no ma, no to sama ci mówiłam, że ma. I tego się trochę... A właśnie, bo byłam, no w sumie głupio zrobiłam, byłam ciekawa, czy zwrócisz na to uwagę. W jednym sezonie Wikingów typ ewidentnie przegiął i ciężko było już na to patrzeć.
Nie, zwróciłbym, nie ma szans nie zwrócić na to.
Ja miałam wrażenie, że on jest pod wpływem bardzo silnych leków odurzających i ledwo się trzyma na nogach, a to spojrzenie, które ma bardzo wyraziste i bardzo dużo tym spojrzeniem przekazuje i w serialu, i tutaj w filmie jakoś to obłąkanie momentami, bo to są takie przebłyski, ale momentami on tak za bardzo popłynie na nim.
Tak.
No, to tak też.
Tak, więc no i to faktycznie, i to też kolejna rzecz, która wybijała.
Ale i tak jest gites. Oj tam.
Natomiast muszę powiedzieć, strasznie dużo złych rzeczy się naczytałem o tej dziewczynie, która była tą hybrydą, tak? Człowieka z orkiem, Gorana, Gonara, Ganora, Ganora.
Ganora.
Gdy grała ją Paula Patton, a ona właśnie też tak mówię sobie, kurde, no
Nie, mi się podobała. Całkiem wyglądała seksownie w ogóle i całkiem dobrze grała, no.
wyglądała seksownie i w ogóle całkiem dobrze, ale i dokładnie, bo nie wiem, czemu się ludzie czepiali, bo oni mówili, że ona czasami przesadzała. No, ona miała, no, ale to właśnie też kolejna rzecz, która mi się w tych orkach podobała, że oni na przykład tak, jak mówili, to taki do McDonalda.
Z czym? Wiesz, gdzie jedziesz? Dobrze.
Mówili, to też miały takie gesty wyraziste, mimikę mieli taką wyrazistą te orki, tak? W sensie orkowie, przepraszam. I to wszystko było takie siłą rzeczy przesadzone, więc ona jakby też się w tą konwencję wpisywała, więc mi totalnie nie przeszkadzało jej aktorstwo, więc nie, Paula Patton była spoko. No więc tyle, no. Film okej, bawiłem się dobrze, zarąbiście zrobiony, można te sceny akcji po prostu wbijały w fotel. Gdyby jeszcze dopracowali lepiej fabułę, to byłby naprawdę najlepszy film oparty. Znaczy i tak jest, to i tak jest moim zdaniem najlepszy film, jaki ja widziałem oparty na grze komputerowej. Ale to by po prostu otworzyło drogę całej masie innych rzeczy, bo to by wtedy dał temu, nie wiem, z 9 na 10 co najmniej. A tak daje temu takie 7 na 10, no. Drugi film pod rząd daje mu 7 na 10. Ale, no bo tak, no bo mówię, no, kolejna rzecz. Okej, dobrze się bawiłem, fajnie, dużo fajnych rzeczy, ale parę rzeczy, które powstrzymują go przed tym kolejnym poziomem, że tak powiem. Nie wiem, czy go jeszcze kiedyś obejrzę, pewnie nie. Ale tak jak było, nie żałuję, że poszedłem. Zresztą moja żona mnie zaprosiła, więc dziękuję mojej żonie. I tyle.
No co tyle? Co tyle? Tylko mi się podobało, mi się nie podobało. Żony się nie zapytasz, co myśli, tak?
No ale nie chciałaś być na filmie nawet w ogóle z tym.
Punktację chciałabym może swoją przekazać.
Dobrze, przekaż widzom swoją punktację.
Nie, tak to ja nie chcę.
Dobrze, przekaż widzom swoją punktację.
Mocne 8,5.
8,5.
8,5, tak. I to takie nie, że może albo coś, tylko konkretnie tak.
Mówisz specjalnie 8,5, żeby wymusić na mnie uśrednienie do, nie wiem, 8, tak?
A ty nie musisz nic, ja ci nic nie wymuszam.
Nie, nie ma uśrednienia.
A czy ja jestem Geek Factor w ogóle? Spadaj. Ja tu tylko gościnnie.
Od Kaczmara 7 na 10, od Basi 8,5 na 10 dla filmu Warcraft.
Tak jest.
I ta ręka, a jeszcze jedna rzecz, ta ręka tego reżysera, co wam mówiłem, Duncan Jones, dało się odczuć, że to nie jest gościu, który kurde kręci typowe, durne produkcyjniaki, tylko ktoś, kto się, że tak powiem, zna na rzeczy i ma, że tak powiem, doświadczenia z nieco bardziej niezależnymi, bardziej intymnymi filmami. I to dało się odczuć, co też było na duży plus. Tyle. Napiszcie mi, co sądzicie i napiszcie mi, czy macie jakieś wasze ulubione filmy oparte na grach komputerowych, które waszym zdaniem przełamują tą złą pasę i się nie wpisują w ten cały trend złych filmów opartych na grach komputerowych. Dzięki bardzo, zapraszamy tradycyjnie do subskrybowania, lajkowania, komentowania, ale przede wszystkim do oglądania. Cześć!
Pa.